Czy mój wkład w polską psychiatrię jest pozytywny? Nie wiem, ale cały czas się staram. Tak, to nowa seria na moim kanale, reklamy, które ryją banie, bo ku waszemu zaskoczeniu są takie. A jeśli już masz zrytą banię i jakby mimo to chcesz więcej, subskrybuj, to pokazuje, że po prostu tego potrzebujecie. No i zaczynamy. Na początek reklama sprayu na owady. Oni zrobili to dobrze.
Aïe, ne tuez plus les moustiques avec des claques sur vos joues. Aïe, des claques sur vos cuisses. Des claques sur vos bras.
Jeszcze nie wiecie, co się święci.
Super Timor est encore plus fort avec sa nouvelle formule. Le temps de sentir l'odeur Super Timor, les insectes sont déjà morts.
Super Timor z nową formułą, psikacie i trzech czarnoskórych tańczy wam przy sofie.
Le numéro 1.
A tak zmieniając temat, też macie wrażenie, że Rubik się nimi inspirował? Tak czy inaczej, jak będziecie potrzebowali czegoś porządnego na komary, to już wiecie.
Super Timor est encore plus fort avec sa nouvelle formule.
No to tak, Afryka już była, to teraz reklamy, które ryją banie ze stolicy reklam, które ryją banie, czyli Japonia!
じゃがりこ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 じゃがりじゃがりこじゃがりこじゃがりこじゃがりこじゃがりこじゃがりこじゃがりじゃがりこじゃがりこじゃがりこじゃがりこじゃがりこじゃじゃがりこじゃがりこじゃがりこじゃ
Jaki z tego morał? Że jak jesz czakariko, to ci stają uszy. Jak chcesz mądrzejsze wnioski, to nie tutaj. Tutaj możesz co najwyżej dostać jeszcze inną wersję tej reklamy.
じゃがじゃがりこりこじゃがりこじゃがじゃがりこりこじゃがりこじゃがじゃがじゃがりこじゃがりこじゃがりこじゃがじゃがじゃがりこじゃがりこじゃがりこ。
No i powiedzcie, czy byście już po tych dwóch reklamach nie opili ze smakiem takiego czakarika.
じゃがじゃが楽しいカルビーじゃがりこほんのり梅味出た。
I co, chcielibyście jeszcze, czy już wystarczy? Nie no, jaja sobie robię i tak wam puszczę.
Chacarico, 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 chacarico. Chagarico, chagarico, chacarico, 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 chacarico.
A jakbyśmy jeszcze rozumieli, o czym oni gadają, to by były jaja.
Shiawase.
A, bo jakby ktoś przeoczył, to to jest program edukacyjny. I teraz właśnie ta edukacyjna część, więc tak, są narkotyki twarde, miękkie i te, po których powstała reklama Joker Pizzy.
Joker, Joker pizza, zamów, zamów dzisiaj, jeśli cię dopadnie jakiś większy głód. Joker, Joker pizza, na mieszkaniu Wiksa, praca, dom, policja, zamówienie złóż.
To jest pierwszy przypadek łączący w sobie piosenki, które ryją banię, gdzieś to już słyszałem i You Can Dance.
Będę ja. I tak każdego dnia Joker coś dla mnie ma i formaggio dostarczy tam, gdzie ja.
Dobra, refren już znacie, to wszyscy razem.
Joker, Joker pizza, zamów, zamów dzisiaj, jeśli cię dopadnie jakiś większy głód.
Jakby ktoś pytał, Joker Pizza to jest w Krakowie.
W mieszkaniu
A, i nie dostałem za to ani grosza, nawet platynowej karty Joker Pizzy.
Joker, Joker pizza, zamów, zamów dzisiaj, jeśli cię dopadnie jakiś większy głód.
I zupełnie szczerze, moim zdaniem ta reklama zasługuje na wszystkie nagrody świata. Na Oscara, na Grammy i na Złotą Palmę w dupie Złotego Niedźwiedzia. Teraz the best of z telezakupów i to z zagranicznych telezakupów. I nie będzie to ani kosmodisk, ani pajączek, ani nawet magnetyczne opaski doktora Lewina.
You can crack 'em this way, but no matter how you crack 'em, you always end up picking out eggshells. Not anymore. Introducing Easy Cracker, the ingenious new product that lets you crack open eggs, separate eggs, even crack hard-boiled egg quickly and easily.
Dobra, stop. Serio tak nacieracie rozbitym jajem całą kuchenkę? Przecież tego nie doczyści.
Easy Cracker separates any size egg from its shell in one simple motion, so you can crack 'em neatly right in the pan.
No w kategorii wynalazków naukowych to tak.
No fuss, no mess. Uh-oh, crunchy eggshells ruin those muffins.
Teleskop Hubble'a, łaziki marsjańskie i Easy Cracker.
With the Easy Cracker, the shell is always left behind, so you never have to worry about dropped shells.
Zresztą sprawdziłem, to teraz w internecie kosztuje 45 ziko.
Peeling hard-boiled eggs can take forever, but with one simple squeeze, don't ruin another egg dish again.
To uważam, że naprawdę warto zainwestować, żeby nie wpieprzać jajecznicy ze skorupami.
Just crack, crack, crack away with Easy Cracker.
Czekajcie, bo zaczynam się o nas martwić, bo od 2 minut nie było nic o Japonii. I wszyscy Japończycy oglądający ten odcinek czują się zawiedzeni. Także wszystkich trzech serdecznie pozdrawiam. Teraz będzie też reklama chipsów z Japonii, tylko już nie.
じゃがりこじゃがりこ。
Teraz wjeżdża pies, który równie dobrze mógłby wystąpić w reklamie Joker Pizzy.
コンソメコンソメコンソメパンチ。ポンチじゃないよ、コンソメパンチ。うまさが効いてるコンソメパンチ。コンソメコンソメコンソメパンチ。
コンソメコンソメコンソメパンチ。パンチで元気コンソメパンチ。
Ale jakbyście chcieli sobie jeszcze pośpiewać tę piosenkę, to proszę bardzo, tutaj tekst powinien być ten sam.
コンソメコンソメコンソメパンチ。ポンチじゃないよコンソメパンチ。うまさが効いてるコンソメパンチ。コンソメコンソメコンソメパンチ。コンソメコンソメコンソメパンチ。パンチで元気コンソメパンチ。
I co? I już wam się chce zwrócić wcześniejszy posiłek, tak? To dobra, to już nie będę się nad wami znęcał.
コンソメコンソメコンソメパンチ。ポンチじゃないよコンソメパンチ。うまさが効いてるコンソメパンチ。コンソメコンソメコンソメパンチ。コンソメコンソメコンソメパンチ。パンチで元気コンソメパンチ。
Jedna rzecz mnie zastanawia w tej reklamie. Widzieliście kiedyś wcześniej psa na patyku? No, ja myślałem, że takie rzeczy to są tylko w Wietnamie, no bo tam to się nazywa szaszłyk. Ale żeby nie było, że my w Polsce jesteśmy gorsi. My takie popieprzone reklamy to mieliśmy na początku lat 90. Tylko przypomnę taki klasyk.
Ojojojojojoj, taka masa, ola Boga, ty ma jeju, tyle plama ma taka.
Kici mici ty mama.
Ojeju, jeju, kaka.
Ma nowa asa ty mama.
Tyla duża, tyla plama.
Ja ma sambo mambo.
Więc oficjalnie wszyscy są popieprzeni.
Mambo jama banana i mama bulu bulu. Ojeju, tyli ma kata, jaka czyści łapa. Brawo, brawo, as. Ma asa taka tania, a tyla duża prania.
Nowy as, mnóstwo cytrynowa siła.
A co najlepsze, to to jest reklama niemieckiego OMO tylko z polskim tekstem. To co, gotowi na małpy mówiące po niemiecku?
Oj, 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 Cyanrakuschmotoröl, wie mi Platschi Fleckenschüss.
Alabama, ma chérie.
Schmutzkatastrophal.
Voila, Tango, Omo, Omo schmutzadet very stressig.
Vini, Vini, Tiefenrein?
Lambo, extra Rambo.
Rambo, Zambo, Itzi Pobidu. Oh, mucho Mikro Tiefenrein.
Ja nie wiem, o co chodzi z tym niemieckim językiem.
Bravo, Omo, bravo.
Tam nawet małpy brzmią, jakby chciały wypowiedzieć wojnę.
Omo, jetzt Affenstein.
Walczyłem ze sobą długo, czy ta perełka powinna trafić do piosenek, które ryją banie, czy właśnie tutaj. Ale skoro to jest jedna z najprofesjonalniejszych reklam centrów handlowych, jakie widziałem w życiu, to ma tutaj swoje zaszczytne miejsce.
Back to school. Denim. Haircut. Backpacks, backpacks, come get your backpack.
Boots and pants and boots and pants.
New shoes.
Get yourself an outfit.
Denim.
Boots and pants and boots and pants.
Haircut.
New shoes. So get yourself back to school with East Hills.
Haircut.
Nie widziałem niczego lepszego od czasu.
じゃがりこ、じゃがりこ。
Przeanalizujmy to jeszcze raz na spokojnie.
East Hills. We're back to school. Denim.
Haircut.
Młoda Miley Cyrus na plecakach.
Come get your backpack.
I powiedzcie, że nie kupilibyście spodni od tego kolesia.
New shoes.
Get yourself an outfit.
Denim.
Ja sprawdziłem to centrum handlowe, to jest na północ od Kansas City, więc jakby ktoś z was tam przejeżdżał obok, to mam prośbę. Sprawdźcie, czy ta kobita tam dalej strzyże.
Haircut.
Dobra, wystarczy tego rycia na dzisiaj. Chyba że jesteście hardkorowcami, to na moim kanale czeka też 11 odcinków piosenek, które ryją banie. A jeśli podobała wam się ta nowa seria, zostawcie łapkę w górze, subskrybujcie mój kanał, wbijajcie na mojego Instagrama, TikToka i ogólnie takie, takie. Jacek Tomkowicz, wielkie dzięki i do zobaczenia!